Mam na imię siostra Kolbena. Jestem ze Zgromadzenia Sióstr Męki Pana naszego Jezusa Chrystusa Ukrzyżowanego. Jestem siostrą pasjonistką. Przyjaciele misji, nasi przyjaciele, przyjaciele najuboższych. Dziś pragnę pokazać Wam naszą pracę misyjną w Kamerunie, gdzie pracujemy od trzydziestu ośmiu lat. Mamy osiem placówek misyjnych w różnych częściach Kamerunu. Obecnie skierowano mnie do Jaunde, do stolicy Kamerunu. Jest to piękne miasto. Jednak pomiędzy jego wzgórzami znajdują się miejsca bardzo ubogie, slumsy. Pan Bóg nas skierował do Karier, jednej z najbiedniejszych dzielnic. Panuje tu bezrobocie, brak dostępu do podstawowych mediów, ludzi trawi alkohol, narkomania. Panuje przemoc i beznadzieja. Jest tu wiele dzieci ulicy bez dostępu do szkoły i opieki zdrowotnej. Widząc te problemy, rozpoczęłyśmy budowę Centrum Dziecka, na którą składa się przedszkole, szkoła podstawowa, średnia oraz przygotowanie do zawodu, a także budowa Centrum Zdrowia. Kiedy tu przybyłyśmy, ludzie nie mieli wody pitnej. Dlatego pierwszą rzeczą była budowa studni głębinowej o głębokości siedemdziesiąt dwa metry dla lokalnej ludności. Było to możliwe dzięki Waszej pomocy. Dziękuję. Zakupiłyśmy teren i zaczęłyśmy budowę pod Centrum Dziecka. Teren był bardzo trudny. Trzeba ścinać części zbocza z różnych stron wzgórza i budować mury oporowe. Obecnie działa przedszkole, szkoła podstawowa, do których uczęszcza ponad trzysta pięćdziesiąt dzieci. Dzięki temu również dzieci z ulicy, które były skazane na żebranie i kradzież, są już objęte naszą pomocą. Mamy dobry personel, zarówno z pomiędzy naszych sióstr, jak i osób świeckich, bardzo oddany swojej pracy, co widać w radości, z jaką dzieci przychodzą do szkoły i w niechętnym opuszczaniu jego murów. Budynek nie jest wykończony. Przed nami wiele pracy. Dzięki Waszym ofiarom możemy uszyć dla dzieci mundurki szkolne, sweterki, zakupić książki i potrzebne rzeczy do szkoły. Organizujemy również dożywianie dzieci, które uwielbiają benie, małe pączki zrobione z manioku lub mąki kukurydzianej. Aby zapewnić dzieciom stały dostęp do edukacji, dożywiania i opieki zdrowotnej, rozpoczynamy program adopcji dziecka na odległość. Dzięki wszystkim, którzy włączyli się w to dzieło.
Jest jeszcze wiele dzieci, które czekają na podobne wsparcie. W poszukiwaniu bezpieczeństwa przeniosło się tu wiele rodzin anglofońskich. Żyją w bardzo skrajnie trudnych warunkach. Czasami w jednym pomieszczeniu jest dziesięć, piętnaście osób. Centrum zdrowia w tej dzielnicy jest niezbędne. Przez brak pomocy medycznej wiele dzieci i dorosłych umiera na malarię i inne choroby tropikalne. Wiele kobiet umiera w czasie ciąży czy porodu. Podaję przykład jednej z nauczycielek pracujących w naszym przedszkolu, która miała urodzić czworaczki. Niestety umarła. Dała życie tylko jednemu dziecku. Pozostałe zmarły razem z nią. Zwracam się do Was z ogromną prośbą o pomoc w budowie centrum medycznego. Są to ogromne koszta, ale wspólnymi siłami doprowadzimy to dzieło do końca i w znakomity sposób poprawimy warunki życia mieszkańców Karier. Drodzy darczyńcy, drodzy przyjaciele, pamiętamy o Was i modlimy się za Was. Bóg zapłać.